Witam, witam serdecznie. Nazywam się Miroslawa Siwka i jestem pasjonatką olejków eterycznych. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku apteczki domowej olejkowej. Tematem dzisiejszego spotkania będzie olejek lawendowy. Chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć, jakie ma właściwości i na co możemy go zastosować i jakie właściwości i zastosowania może spełnić w naszym domu. A więc olejek lawendowy ma cudowne właściwości terapeutyczne. W medycynie naturalnej służy do kojenia nerwów, ale i nie tylko. Zapach lawendy sprawia i wprowadza nas w błogi nastrój, czyli też można powiedzieć ułatwia nam problemy, jeżeli mamy ze zasypianiem, ze spaniem, ułatwia nam zasypianie. Ale to nie tylko jedyne jego właściwości. Chciałabym dzisiaj yy, przybliżyć Wam zastosowania tego olejku. A mianowicie olejek lawendowy zwiększa krążenie krwi. Jeżeli go używamy, oczywiście używamy go w rozcieńczeniu, jest dopuszczalne, aby użyć olejek lawendowy bez rozcieńczania i przeważnie używamy go, jeżeli ktoś się na przykład oparzy. Wtedy można to miejsce posmarować takim normalnie skoncentrowanym olejkiem, ale to tylko jeżeli jest poparzenie. W innych przypadkach zawsze olejek lawendowy rozcieńczamy. Pomaga nam też przy włosach, jeżeli nam włosy wypadają, możemy na przykład dodać kilka kropelek do szamponu, czy odżywki, czy zrobić sobie wcierkę. Fajnie wspomoże wzrost włosa. Yy, na przykład yy, fajnie się sprawdza, jak stosujemy na skórę, bo olejek lawendowy fajnie nawilża skórę, ale wtedy powinniśmy go rozcieńczać z olejem bazowym kokosowym. Z kolei olejek kokosowy bardzo fajnie też wpływa na naszą skórę i ją odbudowuje. E, tak jak powiedziałam, olejek lawendowy też jest stosowany przy niektórych ranach, na przykład skaleczeniach. E, pomaga nam bardzo szybko e, zatamować krwawienie. Na przykład płukankę, stosując płukankę z olejkiem lawendowym do włosów, e, fajnie pomaga nam zwalczyć problem z wszami, który jest notorycznie w szkołach nasila się. No w tej chwili mamy te nauczanie takie zdalne, to wiadomo, że nie, ale po prostu ten problem jest nasilany. Lawenda też ogólnie wpływa bardzo fajnie, korzystnie na nasze samopoczucie. Poprawia nam nastrój, wzmacnia koncentrację, jesteśmy spokojniejsi, wycisza nas. Na przykład wystarczy skropić w danym pomieszczeniu, jeżeli nie posiadamy dyfuzora, czy poduszkę przed spaniem na przykład, bo tak to można włączyć sobie dyfuzor od czterdziestu minut do półtora godziny, żeby pochodził. trzydzieści minut przed spaniem to jest wystarczająco, wtedy fajnie nam będzie się spało. Na przykład wycisza nas też, kiedy mamy problem ze stresem. Wystarczy sobie urobić taką fajną kompozycję w buteleczkę rolon i posmarować sobie tutaj nadgarstki, miejsce, gdzie jest wyczuwalny puls tętna. Czy możemy wziąć sobie z dwie kropelki i rozetrzeć i wziąć takie w kształt maski, dwa, trzy głębokie dechy. Też nas fajnie wyciszy. Ze względu na swoje działanie uspokajające, lawenda jest wyjątkowym środkiem wspomagającym sen. Naprawdę mm, bardzo dużo osobom polecam ten olejek i świetnie się sprawdza. Ma też działanie przeciwzapalne, przeciwbólowe, fajnie się sprawdza przy bólach głowy. Jest antyseptyczny, czyli jak powiedziałam, na rany, na oparzenia, na, skole, na skaleczenia. Zmniejsza obrzęki, zmniejsza ból, swędzenie spowodowane na przykład przez ugryzienie jakimś owadem. Ale co naj, najlepsze jest w tym też olejku, fajnie się sprawdza, robimy oczywiście wtedy kompozycję już z dwóch poprzednich olejków, o których mówiłam wcześniej, czyli olejek lemon, olejek herbaciany i lawendowy. Możemy zrobić taką kompozycję, kiedy nasze maluszki są przeziębione. Możemy wtedy smarować im podeszwy stóp, oczywiście możemy dać do dyfuzora, możemy dać yy, tutaj na klatkę piersiową czy szyję posmarować. Świetnie się sprawdza. Lawenda też świetnie się sprawdza u naszych maluszków, yy, jeżeli mają problemy typu kolki, u tych najmniejszych dzieci. A więc naprawdę to jest świetny olejek, który polecam yy, i do zastosowania w swojej domowej apteczce olejkowej. Jeżeli mamy małe dzieci, nie tylko, czy u nas różne problemy u osób starszych, naprawdę ten olejek świetnie się sprawdza. Dziękuję serdecznie dzisiaj za uwagę i zapraszam na następne spotkanie.